Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w ten piątkowy poranek. Ja już w pracy, właściwie w drodze do pracy. Dziś, tak jak obiecałem, niespodzianka, mój serdeczny przyjaciel, kolega uraczy Was moim nowym wierszem. Specjalnie tak naprawdę napisałem dla niego, by mógł Wam go zaprezentować. A czy spodoba Wam się? Ocenicie sami.
Wiersz napisany przez Sebastiana Ryśnik z pamiętnika Moje Wiersze i Myśli. Mam dziś zaszczyt przeczytać, za co bardzo mu dziękuję. Wiersz zatytułowany Odnajdę Cię. Miłości Twojej potrzebuję. W głowie tęskne marzenia. Zgubiłem się gdzieś po drodze. Czy istnieje jeszcze marzenie? Nadzieja? Słowa oddają to wszystko, co sprawia, że pragnę Cię kochać. Jestem, a jakby mnie nie ma. Gdzie jesteś, jedyna Ty moja? Zasypiam, myśląc o Tobie. Wszystko jest tak realne. Jedno mam tylko w głowie, kiedy Cię w końcu znajdę. Czas wciąż ucieka, wciąż pędzi, a ja chcę oddać Ci siebie. Samotne jest serce moje. Jak długo jeszcze? Nie wiem. Lecz wiedz, że jestem gotowy. Szukam, myślę i jestem, by być Twoją miłością. Na zawsze kochać Ciebie. Sebastian Ryśnik, Moje Wiersze i Myśli. Dziękuję Ci za to.
Mam nadzieję, kochani, że wiersz prezentowany przez mojego kolegę, napisany dla niego, a właściwie dla Was, spodobał Wam się. Mam nadzieję, że będziecie ze mną przy następnych wierszach i kolejnych niespodziankach. Kocham Was, całuję gorąco, czekam na Wasze wiadomości, komentarze, polubienia. Bądźcie ze mną. Sebastian Ryśnik, Moje Wiersze i Myśli. Do usłyszenia.